Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z betowania. Leci pierwszy bet, poprzedniego nie zdążyłem nagrać, nie widziałem, że mi się skraszował Action. Wygrałem na 17%, chyba tam miałem 70, kurwa, 8 dolarów plus minus i wygrałem dwie koski. Jedną słabą, jedną taką lepszą, która pewnie pójdzie na giveawaya. O, właśnie z tym gazem wygrałem. I to dobry bet był, bardzo nawet dobry bym powiedział. Ja chyba już nawet sobie uszykowałem następnego. Dzisiaj troszeczkę lepsze bety, bo no w sumie miałem lepszy dzień na jackpocie i tutaj też coś wygrałem i sobie mogę pozwolić na większe bety. Live był chwilę temu, więc jak jeszcze ktoś nie followuje mnie na Twitchu, to IsAmUxLive, na Hitboxie też mam. Ojojoj, chyba będzie zemsta. No i poszła zemsta, kurwa. <laughs> Chuj z tymi skinami, ja mu tyle zabrałem. Ojojoj, kosa już jest moja. Łana dyskosa chcę sobie wziąć. Tą kosę wygrałem. Jest nawet, wiecie co, że nawet jest spoko ta kosa i ja bym bardzo ją chciał wziąć. Tam ogólnie wejdę w tego beta, tylko że jeszcze nie wiem dokładnie czym. Miałem przygotowane, naklikane, a mi się pamiętajcie, że im więcej lajków, tym szybciej kolejny odcinek. No nie mówmy się, że co 25 tysięcy będziemy robić betowanie. Mi to tam psioryba, mogę betować przecież śmieciami. Czasami śmieciami też przecież idzie ugrać. No i co? No i dajcie lajka, tak? Napiszcie w komentarzu trade link, który jest ważny. Ja sobie tutaj, wiecie co, przybetuję, dołożę, bo bym chciał wygrać to, co tutaj jest na tym stole. No, przyda mi się to do kolekcji w moim ekwipunku. Lubię mieć dużo w ekwipunku. Dobra, poleciały, zaraz to dojdzie. Ja już sobie przygotuję kolejnego, bo ogólnie tak się gra, że sobie człowiek przygotowuje kolejnego beta w razie W, żeby dojechać, tak? Teraz pójdzie taki mniejszy, bo wiecie, musicie pamiętać o tym, że nie zawsze wygrywa duży, duży, duży bet. Wszystko jest zależne od ticketu. Ticketów jest od 0 do 100, tak? Jak jest ticket niski, wlazłeś szybko, jako pierwszy, załóżmy ticket będzie 3%, nie? Załóżmy. To wygrasz na becie, nie wiem, za 11 dolarów nawet, więc to nie zawsze trzeba duże bety pizgać. Trzeba o tym pamiętać, nie? Dlatego czasami się zdarzają takie fuksy, że ja w to nie wierzę. Oj, tu już się zrobił porządny bet? Nie, to ja przez idiotę Szymona się tu ciepło zrobiło. Ale dobrze, że są takie skiny, bo ja wtedy będę mógł zrobić sobie konkurs. A konkurs zrobię pewnie przy okazji openingu, bo przy openingu wtedy najłatwiej jest poprosić was o lajki, wy lubicie oglądać openingi.
Co mnie cieszy i jeśli wy lubicie to robić, to ja to lubię nagrywać i tam zrobimy też pewnie jakiś konkurs, a dziś możecie sobie po prostu napisać w komentarzu moje, mam kosę kolejną, mam, oczywiście, że mam. Możecie napisać w komentarzu trading i jaki skin jest wam potrzebny, bo najprawdopodobniej w środę albo we wtorek pojawi się rozdawanie skinów, które lubię. Każdy je lubi, bo są skiny wtedy rozdawane. Ludzie się cieszą, kobiety się rozbierają. I przypominam, że Snapchat IsAmUxBiceps my friend, Instagram Szymon Dolnik, Kasprzyk Dolnik Isamu. W opisie masz w pierwszej linijce. Wypadałoby, żebyś tam był, tak? Tam się też jakieś konkursy pojawiają, informacje ważne. Fajnie by było, żebym cię tam zobaczył, bo dlaczego nie? Dobra, te poszły w ofertę. Pójdziemy teraz. O nie, nie, ale głupi Szymek byś był. Ale głupi, ale głupi byś był. Już takie dwie przejebałem na tej stronie. Już takie, ale głupi byś był. Głupi. Dobrze, mamy to. Taki mniejszy przygotowany. Ale on jest tylko po to, żeby w razie W, jakby zaraz mi ktoś tu wszedł, żebym dobił. Tak. Dobił i chuj. Czasami to te 15 skinów to za mało jest, nie? Okej. Last Read Ticket. Ty, dzisiaj support był oddawany z tego, co widzę. No, dzisiaj był support oddawany. <clears throat> A ja kurwa skinów nie dostałem. O chuj, mi tu 300 albo 400 dolarków wisi ta strona. Nie, chyba nie dostałem. A raczej odrzucać oferty nie odrzucałem, bo ja nie jestem z tych, co odrzucają. Mamy kolejnego beta. <clears throat> Dokładajcie, dokładajcie, bo tu byście musieli widzieć, co się działo przed tym, jak odpaliłem nagrywanie. To takie bety szły, że ja w to uwierzyć nie mogę po prostu. No i się pojawił kolejny, już jest lepiej, już jest cieplej, już jest 40 dolarów, 160 na polskie. Lubię to, lubię to. W ogóle czajcie to, że poprzedni bet to jest 1000 złotych prawie? Ktoś to czai? No to takie jest klikanie, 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 ale jestem kloca do przodu, nie? To się tak mówi. Piękna sprawa czasami wygrać. No też się zdarza czasami przegrać. Widzicie ten biggest win? To ja w nim siedziałem <laughs> i wszystko przegrałem. A nieważne, dupa mnie boli to teraz. <clears throat> Ale trafiliśmy na konia tej gry. Ta MK też jest w miarę spoko, ładna. Ale czy wygram? Mam 48%. Oj.
I chuj. Chuj bombki strzelił. Czyli tak był mniejszy. Dobrze jest. Nie wjechałem najdroższymi skinami, nie mam się na razie czym denerwować, bo i tak jestem na plusie. A mówię, a betuję dość słabymi skinami na razie. Choć zaraz chyba przypierdolę konkreta, bo zaczynam się denerwować. Tak, chyba pójdzie konkret. A dlaczego kurwa nie? A dlaczego kurwa nie? Zrobię konkreta. W ogóle Hurtwardzik się niedługo pojawi. Nie wiem, kiedy to dodam, ale bardzo myślę, że jakoś po tym odcinku będzie gdzieś wisiał na YouTubach już Hurtward. Tym sobie wejdę. To jest chyba najładniejszy famas, tak mi się wydaje. Tym sobie wejdę, tym, tym, tym. Już trochę tutaj dołożę pieniędzy. Tym. I... O chuj, tym, tym, tym i tym. 25 euro, około 30 dolarów. Jestem sam w becie, no tak w sumie nie zachęcam ich tym, co tu wrzuciłem do zabetowania, więc dołożę. Dołożę trochę lepszych skinów, żeby widzieli, że coś jakoś wygląda chociaż. Przecież same fioletowe skiny dałem. Dołożę sobie 30 jeszcze i w tym czasie już przygotuję sobie kolejną ofertę. Bo dlaczego nie? To jest piękne. To jest tak piękny skin, jeszcze nalepka Virtusów na nim jest. Dobra, ja dokładam tu 30 skinów, tu mi się szykuje. Okej. Sobie uszykuję takiego beta, że z początku wejść bym chciał wejść. Tak na samym początku bym chciał wejść. Sobie tutaj przejadę do tyłu i teraz tak. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Biorę, biorę. Biorę. Czekaj. Skąd ja kurwa ich tyle mam? Biorę. Biorę. To jest tu dychę, żeby tam jeszcze jakaś ta cena była wyższa. Jeszcze jakąś trójkę bym chciał na koniec chociaż. Dobra, może być to 11 nawet. Dobra, sru, mamy 50, no to będzie 58, dobrze mówię? Na razie z tego beta tak w sumie to za dużo nie dostanę. Jakieś śmieci. No przez to, że właśnie teraz dobiłem jak debil. Mam nadzieję, że tego nie stracę. Kurwa, że tamtego beta nie nagrałem. Taki uśmiech na ryju miałem jak nigdy. Dobra, ja mam uszykowanego kolejnego, tak żeby wbić na sam początek. Na sam początek i spróbować wygrać, tak? Spróbować zrobić zamieszanie. Słyszycie? Pociągi u mnie jeżdżą. Ale nie wiem, czy tu będzie... O, już się zaczyna. No, game over wszedł. To nie jest czasami mój skin? To jest kurwa czasami mój skin, ale dobrze, że wszedł. Przynajmniej się zrobiło 80. 44 moje. No, przykro by było, ja bym to przejebał.
W ogóle dzisiaj przez tą stronę przeszło 12 tysięcy itemów. Czajcie, kurwa, to. Ciekawe, ile Jack Sparrow sobie do ekwipunku wziął. Dobra, dochodzą kolejne, kolejne przedmioty i kolejne, już mamy 108, czyli robi się ciepło, a każdy bet przepycha mój ticket. Ogólnie, nie? Zmniejsza bądź też zwiększa, zależy, w którym momencie dodałem to do oferty. Dobra, wrzucam na stół kolejne od razu. W sumie mógł go wygrać, bo tu mam takie skiny głównie do gry. Mamy to, dobrze, mamy to. Kurwa, konkrecik jakby był. Tak kiedyś na live, pamiętam, trafiłem tyle, kurwa, sian. Nie jestem pierwszy, ale to on chyba o niczym nie stanowi. Jestem pierwszy, może ten, nie będzie problemu. Daj, oferta. Raz, raz, kurwa. Dobra, jest oferta. To jeszcze z tym nożem nie zaakceptowałem? Dał nam on chyba jakiegoś. A nożyk to fajnie, ja lubię nożyki, no kurwa, każdy... Ja nóż jak zasiłek bym brał. Bo to nie była ta, nie? Bo ja nożem nie wchodziłem, no to musiała być poprzednia. Chłop ode mnie, ja tymi nalepkami na live je daję w giveawayu cały czas, chłopie, tak się nie robi. Tu wziąłem te noże, tu wziąłem te noże. Tamto było z poprzedniego beta. Ale czekajcie, bo mnie tu oferta nie przyszła, czy co? Nie słyszałem bzding? No jednak doszło, ale nie było brzding. Nie wiem, coś po prostu z dźwiękiem Steam Helpera się jebnęło. A w ogóle polecam ten program wszystkim, bo przynajmniej wiesz, co dajesz, tak? Steam Helper jest bardzo fajną sprawą. Z tamtym betem wlazłem. Tego chcę sobie O, teraz, tak, to trochę spóźnione. Trochę spóźnione, dobra, jest tak. Game over wszedł. Ja wlazłem. Ja tutaj dałem łącznie 56 dolków. No, byłem bliski, 50, o, 56,5. Ja sobie jeszcze jednego beta, takiego na do widzenia zajebię. Już taki grubszy będzie. O, tak, no grubszy, nie grubszy. No 200 zł, nie? Teraz przed chwilą stówę wygrałem. Taka naciągana mega stuwa. Też pewno tam dużo śmieci było. Jakichś głupich skrzynek, ale skrzynki też mi się w sumie przydadzą teraz. Bo wszystkie wydałem na live ostatnio. I wszystkie skrzynki wydałem na live, a jak z racji tego, że chcę zrobić konkurs, to muszę mieć skrzynki, żeby zrobić opening, nawet w sumie kluczy nie mam. Co tu jest w stole w ogóle? To jest ładny skin, o dziwo, 40 centów kosztuje, jest ładny. A tylko, <clears throat> tam jest, słuchaj, tylko na full detalach. I na, o kurwa, tutaj. Moimi skinami mnie atakuje, bo mi je zabrał. <laughs> Ale za to ja mu zabrałem kosę.
Dobra, ja sobie kliknę. Już w tego raczej nie wejdę. Poczekam jeszcze chwilę. Tak w razie W 15 sekund, żeby było. 15 sekund jest ciężko, żeby wejść w końcówkę beta. Snajpy się robi tak zazwyczaj dwa. O kurwa. Ty! Factory New! Factory New! O, o, o! To teraz aż se kciuka przytrzymam. Bo taką Factory New to ja już wiem, co z nią zrobić. Ja ją zaraz przerabiam na gotówkę. Gdzie jestem? Jestem. Powiem tak. <clears throat> It's my day. I like this day. This day is so much nice. So fucking much nice. Bardzo fajny dzień mam. Dawaj mi kurwa te skiny. Dobra, i to jest... Ale kurwa zarobiłem dzisiaj, ja pierdolę. 400, 100, później straciłem 60, 60 chyba też straciłem później. 100 i 225. Miesięczna wypłata dzisiaj. Naprawdę. Dzisiaj jest dobry dzień dla Szymusia. Skiny mi kurwa oddaj. Factory New. Przecież to takie rzeczy na OP Skinsach to schodzą tak, w sekundę. I za naprawdę dużą cenę. Mniej więcej Steamowską. Nie, przygotuję jeszcze tak, żeby w razie dobicia, jak tu przyjdzie mi jakiś kurwa kosomir. Bo są tacy, zaraz jakiś Jack Sparrow mi się odpali na stronie, a ja tego nie zamierzam pozostawić. Tego, żeby se zabrał moje skiny, to nie. To ja se wtedy uszykuję. To jest Factory New? Ale kurwa. A z takiego, nie największego, ale takiego... O, jeden za dużo. 33. Także 110 będę gdzieś tam miał. Plus minus w puli. Nie no, dzisiaj fuks. O, gaz. Coś czuję, że hazard cię pochłonął. Nie no, do hazardu to trzeba mieć luźne podejście. Nie można się spinać przy takim czymś. Hazard, szeroko pojęte słowo, tu kręcimy pikselami. No ale ogólnie do gier takich, nie wiem, czy liczbowych, czy ruletek tego typu, czy czegoś takiego. Trzeba mieć luźne podejście, nie można spinać pizdy. Jak człowiek gra z przeświadczeniem, że musi wygrać wszystko, kurwa, co jest na świecie, to nie wygra. Grałem, żeby wygrać 9758 dolków. Spierdoliło mi gdzieś. Bo chciałem koniecznie wygrać. Pewnie jakbym siedział luźno, wiem, że tam na maszynę to nie zadziała, ale pewnie bym się tak nie wkurwiał i bym se włosów nie wyrywał w domu pewnie po przegranej. Dobra. Dawaj, ale jest taki dzień, że jeszcze jednego puszczę, nie?
Ciekawe, czy ktoś dojdzie. Ja w ogóle ich nie przepuszczam, to wszystkie. 300 gier dzisiaj! Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Tak Bieber robi. Taki youtuber z piosenek. Ma kanał na YouTubie, no. Założył mojego menadżera, czy tam firma i na jednym filmie ma więcej wyświetleń niż ja na całym kanale, no. Przykra sprawa, kurwa. Wiecie co? Chyba mi się wydaje, że tu <laughs> poddali, nie ma Jacka Sparrowa Sobieskiego, ani innych 75 morderców z nożami, więc Szymon poczyścił. Noże 3 w sumie dzisiaj do przodu. Szkoda, że jednego tego beta nie odpaliłem, bo naprawdę kozak nóż. Znaczy kozak bet ogólnie, chuj z tym nożem. Znaczy nie chuj z tym nożem, bo ten nóż zaraz będzie opierdolony albo wydany, ale bet był kozak taki. Że raczej Szymon by nie wygrał, a tu niespodzianka. Dobra, wejdę sobie, no ale przez to, że wejdę, pewnie ktoś to będzie chciał zesnajpić. To sobie muszę przygotować nowego beta. Nie, to chyba raczej stuprocentowo powinien wygrać. To raczej nie, nie, nie. Stój. Serio, kurwa? Serio, jakaś landrynka, mandarynka, kurwa, na 5% miała chyba 6? Chyba się kończy właśnie mój dzień. Chyba tak. Serio, kurwa. Ja zobaczę, czy przyjąłem wszystkie oferty or not. Mam chyba wszystko. Powiem tak, że ja nie wiem, czy puściłem tego beta. Mam go tu uszykowanego. Jestem w szoku, w panice. Trochę nie wierzę. Ale zdarzają się takie rzeczy, no zdarzają się. To przykre, ale się zdarzają. No. Dobra, zaproponuję wymianę. Dobijam ostatnim betem. Ja nie mogę w to kurwa uwierzyć, nie? Jebany, kurwa, ile ty miałeś chuj? Jaki... Gdzie to było? More information, gdzie to kurwa jest?
Patrzcie, ja miałem do 70, miałem pierwsze tikety do 71 praktycznie, nie? A wygrał od 8.1 do 8.2. O jebany. Tutaj jest ostatni bet, chyba nie będzie za mocny, za poważny, za fajny. Chyba że teraz ktoś by chciał mnie zesnajpić, ale chyba nie ma odważnych na stronie. Chociaż ta mandarynka by mogła wliść, bo wygrała moje skiny. Wchodzą małymi, jakiś klucz tu wleciał, ale zobaczcie, to są same śmieci. O, tu już trochę lepiej, 16. Mehendi, nowy skin, Factory New, lubię to. Wziąłbym sobie go, mogę go wydać, jak chcecie na tym. Jakbym go trafił, to mogę go wydać. Na wydawaniu skinów, więc jak chcecie, to P250 jest do zabrania, tak? Dobra, 2 sekundy. O kurwa, jak tutaj wjechał. Ale cały czas mam najwięcej procent, ja liczę na to. Poprzedniego, no mi się wydaje, że to po prostu jakiś tam błąd. Mamy to. To na koniec już tym pozytywnym akcentem starczy na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pompa, jebać so much.